Ja uważam, że tak jak było na początku mówione, że, że to nie brała jedna osoba. A w ogóle to musi by, miał być i zleceniodawca, i były ślady na trzech, a teraz wszystko, wszystko do jednego kamana, że jeden. I ten jeden jest najwinniejszy, co dzisiaj będzie odpowiadał. Bo niech pani, on na drugi dzień, jak ja zadzwoniłam do jego matki, przyszedł i mi twierdził, że będzie wszystko w porządku, że Paweł jest, Paweł pojechał na Laski do Lublina, Paweł pojechał na wlot do Lublina. On cały czas był przy mnie, wręcz mnie monitorował. Jak chodziłam po policji na początku i tłumaczyłam, że, że tam jeden, nie jeden. Nie, proszę panią, są ślady na trzech i to nie było morderstwo, to była egzekucja.
Jechaliśmy polną drogą około trzysta metrów. Audi jechało za nami. Następnie skręciliśmy w prawo i zatrzymaliśmy się. Za nami ustawiło się Audi A osiem. Andrzej powiedział, się. Rozglądałem się, gdzie jest ten samochód do naprawy. W tym czasie Paweł szedł wzdłuż naszego samochodu do samochodu Audi. Gdy minął lewe drzwi pasażera tylnego, gdzie siedział Andrzej, i wtedy z samochodu wyskoczył Andrzej. Ja patrzyłem się, gdzie idzie Paweł, gdzie idzie Paweł i widziałem, że Andrzej od razu, jak wysiadł, podniósł do góry prawą rękę, zrobił zamach i uderzył w górną część głowy Pawła Marzędy. Paweł Marzęda krzyknął z bólu. Andrzej i Czapka nie odzywali się. Wyskoczyłem z samochodu, krzyknąłem: Jezu, co robicie? Czapka powiedział do Andrzeja: rób swoje, a do mnie, że jak nie chcę skończyć jak Paweł, to mam odjechać Audi i się zatrzymać. Cofając, widziałem, jak Andrzej popycha Pawła. W tym momencie Paweł leżał na ziemi i próbował wstać. Andrzej popchnął go i nie pozwolił mu wstać. Paweł leżał twarzą do ziemi. Widziałem, jak Czapka uderza Pawła także w tył głowy. Wydaje mi się, że także czymś, co przypominało młotek. Widziałem, jak Andrzej wziął Pawła za ręce, a Czapka za nogi i wrzucili go do bagażnika Opla. Paweł głośno wówczas jęczał. Czapka zgiął Pawłowi nogi, które wystawały z bagażnika i wepchnął je do wewnątrz. Następnie Andrzej wsiadł na siedzenie kierowcy, a Czapka na siedzenie pasażera z przodu i odjechali na wprost bagażnika, nie zamykając. Ja telefon miałem przy sobie, chciałem zadzwonić, ale się bałem, że za chwilę może stać się to samo ze mną, co z Pawłem. Byłem w szoku.
Anna Marzęda, matka zamordowanego, na którym dokonano egzekucji. Nie to, że, że go zamordowano.